Obejrzyj, udostępnij i subskrybuj, bo polityka dotyczy nas wszystkich.
Dobry wieczór, szanowni państwo. Jesteśmy na przejściu granicznym w Rosówku. Witamy serdecznie. Powstały już namioty. Tutaj mamy, tu jest Polska, nasz dom, nasze zasady, nie dla inżynierów. Artur, pytanie, jak tutaj ludzie podchodzą, bo to jesteś już jakiś czas, jak ludzie, którzy przejeżdżają, podchodzą do tych ludzi, którzy bronią naszych granic?
Jestem. Spokojna noc. Machają rękoma, klaszczą, przywożą co chwila materiały różne, wodę, jedzenie, wszystko.
Czyli jest ogólnie poparcie społeczne.
Jest znakomita atmosfera, przyjeżdżające samochody trąbią, machają do nas, naprawdę jest coś niesamowitego.
Mamy godzinę, która teraz jest godzina?
Pierwsza godzina to my ruszamy dalej tutaj z panem Grzesiem i z panem radnym Hubertem.
Pierwsza godzina, jest sporo ludzi.
Ruszamy dalej na powiat policki za sekundę. Tutaj jest sporo osób, jak widać. Przed chwilą było jeszcze więcej, ale kilka osób już pojechało, no bo jutro do roboty idą. Ale cały czas tutaj ktoś będzie z całą pewnością i nie damy Niemcom po prostu przerzucać nielegalnych migrantów do naszego kraju. I jeśli ktoś nazywa tych ludzi oszołomami, jeśli ktoś mówi, że to przerzucanie, nie ma czegoś takiego w ogóle jak przerzucanie migrantów, że nie ma żadnego problemu, tak jak radni Platformy Obywatelskiej ze Szczecina, no to są po prostu fejki. To my dzisiaj, nie, nasze pokolenie, nie jesteśmy ludźmi, których da się w ten sposób oszukać, którym da się powiedzieć, którym Gazeta Wyborcza może powiedzieć, że jest jakaś fikcyjna rzeczywistość. Większość z nas pracowała za granicą, większość z nas też studiowała często za granicą. Ja studiowałem na Sycylii, gdzie totalnie Katania jest miastem, gdzie jest ciężko w ogóle wyjść poza centrum bez obawy o własne życie w tej chwili. Bo tam jest tylu migrantów, że Włosi już często się wyprowadzają z Katanii, żeby żyć w jakichś bezpieczniejszych warunkach. Masa młodych Polaków pracowała w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, dzisiaj pracują dalej i widzą, co się dzieje w Szwecji. I my tego w Polsce nie chcemy. My się nie damy oszukać. My widzimy już, co się dzieje na ulicach Szczecina. Te zdjęcia dosłownie z wczoraj, gdzie przy bulwarach, na Placu Kościuszki, na Wyszyńskiego stoi ich po kilku, kilkunastu migrantów z plecakami, którzy przybyli dopiero co. My tego w Polsce nie chcemy. Domagamy się kontroli tutaj, na granicy polsko-niemieckiej, domagamy się wypowiedzenia paktu migracyjnego i domagamy się tego, żeby Polskę utrzymać jako bezpieczny kraj dla naszych dzieci.
Polityka bez cięć, bez komentarzy, tylko fakty.